Podróżnik podróżuje. Podróżnik nie jest kierowcą. Lekcja podstawowa dla policji i służb, które zatrzymują podróżników. Kierowca wykonuje zawód, nie jest podróżnikiem. Z definicji jasno wynika, że kierowca to zawód, dzięki któremu wykonuje pracę zarobkową. Jeżeli człowiek nie utrzymuje się z tego, że jest kierowcą, to znaczy, że nie jest kierowcą. Dlaczego człowiek, który nie wykonuje zawodu kierowcy, ma licencję, czyli prawo jazdy? Ludziom wmówiono, a ściśle mówiąc, ludzi oszukano, że muszą mieć prawo jazdy, aby poruszać się po drogach publicznych, bo w przeciwnym wypadku nie będą mogli z nich korzystać. W ten sposób, bez czytania ustawy o ruchu drogowym, miliony ludzi korzystają w Polsce z licencji, która służy do prowadzenia działalności gospodarczej i płacą za wszystko, co się z tym wiąże, nienależne pieniądze. Licencję, czyli prawo jazdy, potrzebują wyłącznie ludzie, którzy prowadzą działalność zarobkową i zgadzają się na dyktowane w tym odniesieniu przepisy. Każdy ma prawo być tym, kim jest lub kim chce być. Niewolnikiem zaś jest ten człowiek, któremu tak zwana władza, urząd, system mówi, kim ma być. Że ktoś jest kierowcą, to nie jest podróżnikiem. Nikt nie ma żadnych praw, aby mówić człowiekowi, że jest kierowcą, kiedy tak nie jest. Kierowca to jest zawód, którego podróżnik nie wykonuje. Podstawę prawną do podróżowania podróżnika dają przepisy międzynarodowe zawarte w amerykańskim Jednolitym Kodeksie Handlowym UCC paragraf 9 do 109 punkt 1 oraz UCC paragraf 1 do 308 obowiązujące od 1952 roku. Naruszenie prawa w tym zakresie można egzekwować przed cywilnymi sądami powszechnymi, a w przypadku przestępstw dokonanych na podróżnikach przed karnymi sądami powszechnymi. Z poważaniem, Piotr Moskwa, prezes Kancelarii Prawomocny.